Tak, witam wszystkich. <laughs> Chciałem, chciałem Wam przekazać oliwę na różne bóle z żywokostem. Jak ja ją robię i jak ją stosuję. Krótko i zwięźle. Świeży korzeń żywokostu. Takiej zimy jak teraz mamy, jak nie ma śniegu, lodu, to można i teraz nakopać tego żywokostu. Korzeń myjemy do porządku, kroimy w jak najdrobniejszą kostkę, wrzucamy do słoika, żeby tak i wrzucamy do słoika i zalewamy to oliwą, tak żeby oliwa była ponad tym ze dwa trzy centymetry, żeby tego korzenia było mniej jak oliwy. Wystawiamy to do słoneczka, najlepiej w oknie, tam gdzie słoneczko czasem wychodzi i, i czekamy. Ona, ona będzie, żywokost będzie fermentował, więc y, y, będą, jak słoneczko wyjdzie na słoik, to będzie, będą bąbelki lecieć i będzie przezroczysta. A jak w nocy, jak jest chłodniej, to ta oliwa będzie mętna. Jak już się zdarzy, że oliwa będzie bardziej przezroczysta, jak już w nocy, to ona już jest do stosowania. Ja wtedy biorę malutką ścierkę, jakąś chustkę, nie wiem, no gaza to raczej nie, ale coś bardzo gęstego, co wchłonie tą oliwę. Nakładam dwie, trzy łyżki, wcieram w tą szmatkę i nakładam na bolące miejsce, to znaczy czy kręgosłup, czy tam bark, czy kolano, czy gardło, czy krtań, cokolwiek mnie boli, nakładam, przykładam ręcznikiem i trzymam tak pół godziny do godziny. Mam to sprawdzone. Używam, jak to powiedzieć, używam tego już od chyba nawet już trzy i pół roku. Jestem bardzo zadowolony. Moi znajomi, znajomi znajomych, którym było to potrzebne, też używają i też są zadowoleni, więc jeżeli ktoś jest odważny i umie se samemu to zrobić, polecam, bo warto, szkoda się męczyć, szkoda brać tabletek przeciwbólowych, kupować maści w sklepie czy w aptece na jakieś bóle. Samemu jak zrobisz, raz, że zadowolony jesteś, że samemu, a dwa, efekt jest, powiem, że nawet lepszy jak na tych maściach. Dobra, to żegnam Was do następnego razu, jak już będę miał coś wypróbowane i będę chciał Wam przekazać. Cześć!